Zobaczcie, jak ślimaki się zapładniają. Widzicie to? Właśnie moment. I to w biały dzień. Proszę sobie wyobrazić. Ślimaki te rzeczy robią w dzień. A kto nie wie, to nie wie, co one robią. I to jest moment właśnie, kiedy ślimaków absolutnie nie wolno ruszać. Przekazują jeden ślimak drugiemu, po prostu przekazuje strzałkę miłosną do tego, żeby były małe ślimaczki. I to jest właśnie ten proces. I w tym czasie nie wolno im absolutnie przeszkadzać. Należy je zostawić w spokoju. To trwa kilka godzin, trudno powiedzieć. Może to trwać od pięciu do nawet może i troszkę dłużej godzin. Życzę miłego oglądania. Kamila Ślimaki.